To jest już Twój piąty kolor włosów. Nie możesz się na coś zdecydować i być stałym w tym, co robisz. Ciągle wymyślasz jakieś nowe rzeczy. Jeżeli chcesz dowiedzieć się, jak zmienić się z człowieka, który kocha zmiany, w człowieka, który kocha to, co stałe i niezmienne, zapraszam Cię do zobaczenia tego filmu. Oczywiście to pytanie jest bez sensu. Każdy z nas jest inny, jesteśmy inni od samego narodzenia, mamy inny układ nerwowy i mamy inną osobowość. Nasze DNA, nasze ja, które w części jest wrodzone, a w części składa się z tego, co nas ukształtowało. Mamy różne teorie osobowości, a jedną z nich jest teoria Wielkiej Piątki. 5 cech. Każdy z nas ma te 5 cech, ale na różnym poziomie one są. I jedną z tych cech jest otwartość na nowe doświadczenia. Ktoś z nas może być tutaj, przy dziesiątce, czyli być bardzo otwartym na wszystko, co nowe. A ktoś z nas może być tutaj na jedynce, czyli być niesamowicie zamkniętym, konserwatywnym, zachowawczym. Osoby po tej stronie mają bujną wyobraźnię, mają taki głód nowych kultur, nowych smaków, nowych miejsc. Takie osoby nie pójdą dwa razy do tej samej restauracji, no bo przecież już tam byłem. Takie osoby nie pojadą dwa razy w to samo miejsce, no bo przecież już widziałem. Takie osoby będą stale szukać nowości. Takie osoby będą kwestionować to, co jest tradycyjne. A dlaczego mam tak robić? A po co? A może zróbmy to inaczej. Takie osoby będą szukać nowych piosenek. Nie będą stale powtarzać i słuchać jednej ulubionej. Będą szukać nowych zespołów. Osoby o niskiej otwartości będą czuły radość w rutynie dnia codziennego, w powtarzalnych czynnościach. Takie osoby będą przywiązane do tradycji, do norm, do standardów. Takie osoby będą ceniły autorytety. Co mówi nauka? Osoby o wysokiej otwartości będą miały takie myślenie dywergencyjne. To znaczy, jak zobaczą długopis, to będą widziały 15 tysięcy możliwości i jak ten długopis można wykorzystać w życiu codziennym. Natomiast osoby o niskiej otwartości, długopis to jest długopis, koniec, kropka. I co jest lepsze? Bycie otwartym na nowe doświadczenia, czy wręcz przeciwnie? Tutaj możemy sobie na skrajnych polach postawić osobę, która co 2 tygodnie zmienia kolor włosów, a z drugiej strony osoba, która tylko jej racja jest racją, jest prawdą, ma być tak, jak jest, tylko ta muzyka jest dobra, tylko ta książka jest dobra, tylko ten film jest dobry i tylko ta religia jest dobra, tylko mój system wartości jest dobry. Zobaczcie, no, dwie skrajności.
Obie niosą ze sobą ciężar w życiu codziennym. Cienie otwartości, rozproszenie, 1000 pomysłów naraz, oderwanie od realiów. Taka osoba czasami jest tak otwarta na nowości, że czasami nie przystaje to do tego, co jest w życiu. I taka osoba stale poszukuje wrażeń, stale poszukuje nowych bodźców i może być jej trudno być w relacji, być w miejscu, gdzie tych bodźców nie ma. A z drugiej strony bycie w niskiej otwartości łączy się z uległością, z podporządkowaniem autorytetom, z posłuszeństwem nadmiernym czasami. Łączy się to też z płytszymi zainteresowaniami, bardziej z takimi właśnie pragmatycznymi, życiowymi. Nie wiem, gdzie jesteś na tej skali. Może jesteś tu, może tu, może gdzieś po środku. Prawdopodobnie jest tak, że masz cechy i jednego, i cechy i drugiego. Oczywiście, bo każdy z nas ma któreś z tych cech tutaj na tej skali. Ważne jest to, żeby siebie nie zmieniać, ale bardziej poznać i zrozumieć. I pokochać siebie i tę cząstkę siebie. Skoro mam wysoką otwartość na nowe doświadczenia, jak mogę wykorzystać to w życiu? Co mogę robić? Gdzie ta moja otwartość może poczuć spełnienie? Z drugiej strony, jeżeli mam niską otwartość na nowe doświadczenia, jaka to może być wartość dla społeczeństwa, dla rodziny? Gdzie mogę być i jakich wartości mogę strzec, żeby ta moja niska otwartość była zaletą? Gdzie mogę stać się filarem? Gdzie mogę stać się ostoją dla ludzi, którzy co chwilę zmieniają swoje poglądy? Ważne, żeby zobaczyć różnice, zaakceptować je i pokochać siebie takim, jakim się jest.